Dynamika, czyli siła dźwięku. Dynamika określa, jak głośno ma być wykonywany utwór muzyczny. Do określenia siły dźwięku używa się oznaczeń w języku włoskim. Oznaczenia dynamiczne. Pianissimo possibile, możliwie najciszej. Pianissimo, bardzo cicho. Piano, cicho. Mezzo piano, dość cicho. Mezzo forte, dość głośno. Forte, głośno. Fortissimo, bardzo głośno. Oraz fortissimo possibile, możliwie najgłośniej. Do stopniowej zmiany dynamiki używamy określeń crescendo, coraz głośniej, decrescendo, coraz ciszej i diminuendo, również coraz ciszej. Gdy zmiana dynamiczna ma być realizowana na krótkim odcinku utworu, na przykład w jednym takcie lub poprzez dwa takty, wówczas spotykamy znak graficzny, taki jak tutaj widzimy na, na ilustracji. Natomiast jeśli ma być ta zmiana dynamiczna robiona przez dłuższy fragment, wówczas spotykamy najczęściej skrót od tych słów. Dynamika może zmieniać się nagle. Do takiej nagłej zmiany dynamiki używamy określeń. Piano forte, czyli cicho i nagle głośno. Forte piano, głośno i nagle cicho. Subito, nagle, na przykład subito piano, nagle cicho. Forzato, akcentując, wzmacniając tylko dany dźwięk lub współbrzmienie. I określenia, które znaczą to samo, to sforzato oraz sforzando.